Chciałam Państwa zaprosić bardzo serdecznie na wykład doktora Konrada Meusa, historyka, regionalisty, na co dzień pracującego również w Katedrze Historii XIX wieku Instytutu Historii Uniwersytetu Pedagogicznego w Krakowie. Oddaję głos. Dziękuję.
Przepraszam bardzo, czy mamy wskaźnik może? Dobra. Dzień dobry Państwu. Bardzo dziękuję za zaproszenie. Tutaj zawsze z wielką przyjemnością przyjeżdżam, czy przychodzę już w tym wypadku do Państwa. Przede wszystkim chciałem przywitać tutaj osoby, które są studentami Uniwersytetu Trzeciego Wieku, również wolnych słuchaczy, bo takowi również się zdarzyli tutaj, ale również widzów programu telewizyjnego Tajemnice Dawnych Wadowic, bo wiem, że ten program jest nagrywany dzisiejszy, jak również przedstawicieli mediów, bo wiem, że również telewizja z Oświęcimia się pojawiła, więc bardzo mi miło z tego powodu. Proszę Państwa, podczas ostatniego naszego spotkania przedstawiałem Państwu słynny proces emigracyjny, zwany również procesem amerykańskim, tak zwanym procesem amerykańskim, który miał miejsce w Wadowicach w roku 1889-1890. Pokazywałem ten proces, aby Państwu pokazać, jak Wadowice były istotnym, jeśli chodzi o kwestię trybunału i sądu, który tutaj się znajdował. I slajd, jakim zakończyłem, to był ten slajd, który teraz znajduje się za moimi plecami. Mianowicie slajd pokazujący właśnie grafiki, które są z Biblioteki Narodowej w Wiedniu, dotyczące tegoż procesu migracyjnego oraz kolejne zdjęcia, infografiki pokazujące kolejne kulisy następnego wielkiego procesu, który miał miejsce w Wadowicach. Tych procesów było oczywiście dużo. Dzisiaj pozwolę sobie z Państwem przenieść w przeszłość, ponad 100 lat wstecz, mianowicie do lat od 1905 do roku 1908, chociaż jak się okaże, będziemy również w czasach II wojny światowej, aby przedstawić kulisy niezwykłej kobiety, kobiety, która, proszę Państwa, bez dwóch zdań mogłaby jej życiorys stanowić kanwę filmu i to niezwykłego filmu fabularnego. I to nie jednego odcinka, a szeregu odcinków całego serialu Wandy Krahelskiej-Dobrodzickiej, tak powszechnie znanej w Wadowicach bardziej, ale przede wszystkim Wandy Krahelskiej-Filipowicz, bo tak przez dłuższą część swojego życia takie nazwisko nosiła od drugiego męża. Męża, którego wybrała z miłości, bo Dobrodzieckiego nie do końca wybrała z miłości, ale o tym dzisiaj będziemy mówić. Proszę Państwa, rewolucjonistka, kulisy wadowickiego procesu Wandy Krahelskiej-Dobrodzickiej. Nie ukrywam, że specjalnie wykorzystałem to pojęcie rewolucjonista czy rewolucjonistka w tym wypadku, ponieważ kobieta, która jest bohaterką narodową Polaków, Bohaterką wśród Żydów, to nie ulega najmniejszej wątpliwości również. Tutaj pozwoliłem sobie dać fragment z Życia Warszawy z 1968 roku. To jest numer z 25 lutego. Kilka dni, ona zmarła 9, kilka dni po śmierci Wandy Krahelskiej, gdzie możemy przeczytać, że jest to kobieta, odeszła bohaterka narodowa Polaków, ale również niezwykła kobieta, która była rewolucjonistką. I tak autor nazywał ją w swoim artykule z 1968 roku. Stąd, sięgając do tego artykułu, pozwoliłem sobie przetransportować to pojęcie rewolucjonista lub rewolucjonistka, aczkolwiek bardzo często ją nazywano terrorystką. Tylko że to było pojęcie używane w dużej części przez propagandę rosyjską, ponieważ ona była dla caratu rosyjskiego najbardziej poszukiwaną osobą w Europie w pewnym momencie i ją nazywano właśnie terrorystką i listy gończe, które za nią wysyłano, wysyłano jako osobę, która jest oskarżona o zbrodnię stanu, zbrodnię przeciwko państwu rosyjskiemu, a w przypadku historiografii polskiej możemy ją bez dwóch zdań nazwać rewolucjonistką. Proszę Państwa, preludium do owej rewolucji. Mianowicie przede wszystkim musielibyśmy pamiętać, kim był Józef Piłsudski, bo w tym roku obchodzimy rok Józefa Piłsudskiego, więc jak gdyby okoliczność jest podwójna. Z jednej strony o Wandzie Krahelskiej, tutaj w Wadowicach, w miejscu dla niej wyjątkowym, jak się ma okazać, ale również mamy jednak cały rok 2017 rokiem Józefa Piłsudskiego. W związku z tym, jak my postrzegamy Józefa Piłsudskiego, możemy, myślę, że każdy z Państwa miałby odrębne zdanie na ten temat, można byłoby go różnie postrzegać. Widzimy go jako człowieka, który jest twórcą jak gdyby poniekąd Legionów Polskich, chociaż nie dowódcą, bo dowódcę Państwo macie na cmentarzu parafialnym w Wadowicach, generała Durskiego Trzaskę, który był przecież dowódcą samego Piłsudskiego, bo Piłsudski dowodził jedną brygadą z trzech brygad legionowych, a Durski Trzaska był całym dowódcą wszystkich Legionów Polskich, pochowany na cmentarzu wadowickim zresztą. Kojarzymy go właśnie z wymarszu pierwszej kadrówki, prawda, z sierpnia roku 1914. Kojarzymy go jako twórcę strzelectwa, również strzelectwa w Wadowicach w roku 1910. Kojarzymy go jako wielkiego zwycięzcę z Bitwy Warszawskiej, chociaż sam swój udział osobisty był mniejszy niż jego dowódców w tejże kampanii i w tejże wojnie. Ale kojarzymy go również z przewrotu majowego, chociażby z 26 roku, rocznica była obchodzona w różnych kontekstach, oczywiście w zeszłym roku. Ale proszę Państwa, mało ludzi kojarzy Piłsudskiego jako człowieka, który był związany również z działaniami rewolucyjnymi na początku XX wieku. To są przede wszystkim galicyjskie lata Józefa Piłsudskiego. Ja jako historyk XIX wieku szczególnie jestem zaangażowany W badanie tych lat właśnie galicyjskich Józefa Piłsudskiego, czyli zanim stał się sławną postacią, kim ten Piłsudski był i dlaczego był jedną z najbardziej poszukiwanych postaci i jak Wanda Krahelska z nim współpracowała, bo o to w tym wszystkim chodzi, że Krahelska stała się jednym z głównych wykonawców jego rozkazów w roku 1906, a przecież Filipowicz, Tytus Filipowicz, prawa ręka Józefa Piłsudskiego, był potem mężem właśnie Wandy Krahelskiej. Filipowicz już w tamtym momencie. Proszę Państwa, jest rok 1905. 22 stycznia w Petersburgu wybucha rewolucja. Rewolucja przeciwko caratowi. Polacy niemal od razu wykorzystują tę sytuację, aby z jednej strony socjalistyczna rewolucja wybuchła w Królestwie Polskim, ale z drugiej strony ma ona charakter również narodowy. To powoduje, że już w styczniu wybuchają zamieszki w różnych miastach, głównie fabrycznych. Padają oczywiście zabici, ponad 20 osób w samym styczniu roku 1905. Apogeum sięga wiosny oraz lata roku 1905, szczególnie w Łodzi. W Łodzi, gdzie dzisiaj historycy mówią o tak zwanym powstaniu łódzkim, czyli 22 do 24 czerwiec roku 1905, kiedy ponad 100 barykad zbudowano w mieście Łodzi. Ludzie wyszli na barykady, głównie robotnicy, rozpoczęły się starcia z kozakami, którzy atakowali protestujących. Zginęło ponad 180 osób podczas tych dwóch dni starć w Łodzi, ale niemal każdego dnia w miastach Królestwa Polskiego ginęli ludzie w starciach właśnie z wojskami oraz z policją carską. Oczywiście ludzie Piłsudskiego, bo pamiętajmy o tym, że Piłsudski jest socjalistą w tym wypadku, PPS, Polska Partia Socjalistyczna, to jest jego partia bojowa, oddziały bojowe tworzy, oni nie pozostają bierni, oni reagują na to, co carat robi w tym wypadku z Polakami. Proszę Państwa, rozpoczynają się akcje ekspropriacyjne, czyli jednym z głównych elementów jest zawłaszczenie majątku carskiego, czyli ekspropriacja, przywłaszczenie majątku, ponieważ żeby szkolić swoich bojowników, między innymi w Krakowie, trzeba było mieć środki finansowe. Jeśli któryś z bojowców Piłsudskiego szedł do więzienia, na przykład na Pawiak aresztowany był, trzeba było utrzymać jego rodzinę. To wymagało kolejnych nakładów finansowych. Więc ludzie Piłsudskiego organizowali różnego rodzaju akcje. Ja to nazywam Dziki Wschód troszeczkę, ponieważ o ile nam się wydaje, że wielkie napady na pociągi są tożsame z Dzikim Zachodem, zresztą pierwszy western to jest właśnie wielki napad na pociąg z 1903 roku, to jesteśmy w dużym błędzie, ponieważ najwięcej napadów na pociągi było albo na Litwie, albo, proszę Państwa, w Królestwie Polskim, w okolicach Polesia, na Białorusi, dlatego że to robili bojowcy Piłsudskiego, napadali na pociągi carskie. Wśród takich napadów możemy między innymi wymienić napad w Rogowie, słynny z roku 1906, Z października 12, gdzie 42 bojowników ułożonych w 7 komand pod jak gdyby opieką 6 instruktorów dokonało no wręcz podręcznikowego z perspektywy bojowników napadu na pociąg, gdzie, proszę Państwa, mamy dwa wagony, to były wagony pocztowe oraz wagon przewożący pieniądze. I trzeba było opanować lokomotywę, zabezpieczyć tył pociągu, całą stację, opanować telegram. Na wypadek, gdyby wśród pasażerów ewentualnie byli ukryci policjanci lub żołnierze, też trzeba było ich spacyfikować. Akcja zakończyła się sukcesem. Zrabowano w sumie niewiele, bo tam bodajże kilkadziesiąt tysięcy rubli, ale to nie zmienia faktu, że wielkim sukcesem ta akcja się wtedy zakończyła i to tylko spochwaliło Piłsudskiego oraz jego ludzi, żeby dokonywać takich akcji więcej. Największa akcja to była, proszę Państwa, z Bezdan. To akurat jest taka anegdotka, która jest popularna w okresie międzywojennym. Opozycja Piłsudskiego chciała mu dopieklić, więc mówiono tak. To nie sztuka zabić kruka, ani sowę trafić w głowę, ale sztuka całkiem świeża trafić z Bezdan do Nieświeża. Nieśwież, proszę Państwa, to jest gniazdo rodowe Radziwiłłów. W okresie międzywojennym to był taki symbol rodzin arystokratycznych. I jak Państwo wiecie, Piłsudski nie do końca żył w zgodzie z arystokracją. Konstytucja marcowa chociażby i tak dalej. To spowodowało, że w 26 roku próbował wyciągnąć ręce pojednawcze wobec arystokracji polskiej i doszło do słynnego bankietu w Nieświeżu. I mówiono o nim tak: bandyta, tak mówili ludzie mu nieprzychylni, który trafił do pałacu w Nieświeżu, a bandyta, ponieważ w Bezdanach bezpośrednio dowodził oraz sam zaatakował pociąg właśnie w słynnej akcji pod Bezdanami na Litwie. Tam, proszę Państwa, zrabowano ponad 200 tysięcy rubli rosyjskich. To była największa, najbardziej spektakularna akcja, która została dokonana właśnie w roku 1908 pod kierownictwem bezpośrednio samego Piłsudskiego. Chociaż jakbyście Państwo zobaczyli, jakie nazwiska tam były jako bojowcy, to trzech premierów polskich późniejszych, bo i Tomasz Arciszewski, i Walery Sławek, i Józef Piłsudski, no po prostu same sławy. Co, proszę Państwa, nazwisko to albo wybitny polityk, albo wybitny wojskowy późniejszy. Takimi ludźmi otaczał się wtedy Józef Piłsudski. No a Bezdany przeszły do historii właśnie, między innymi opozycja wykorzystywała to przeciwko Piłsudskiemu. Inną spektakularną akcją, proszę Państwa, to była akcja z kwietnia 1906. To mamy kadr z filmu z 1931 roku 10 więźniów z Pawiaka, czy 10 uwolnionych z Pawiaka. To był słynny atak na Pawiak, bo Pawiak w państwa świadomości zazwyczaj kojarzy się z II wojną światową i słusznie w jakimś stopniu. Ale przecież Pawiak jako więzienie aresztu śledczego już jest przecież w XIX wieku wykorzystywany przez carską Rosję. Słynna Cytadela Warszawska, zbudowana w 1836 roku Cytadelą Aleksandryjską, jest tak naprawdę, proszę Państwa, jednym wielkim strachem dla Polaków w tamtym okresie. Nawet podczas rewolucji w 1905 do 1907 na stokach Cytadeli Warszawskiej są wieszani ludzie. Okrzeja między innymi, prawda, powieszony w 1905 roku, o którym potem pieśni powstawały i bardowie pisali pieśni. Więc moglibyśmy takich osób wymieniać dziesiątki, którzy byli zgładzeni w 1905, w 1906, w 1907 roku przez Rosjan. I proszę Państwa, co ciekawe, co zrobił Piłsudski? Wymyślono, że trzeba uwolnić 10 jego ludzi z Pawiaka w nocy z 23 na 24 kwietnia. Przebrano ludzi, szóstkę ludzi w mundury carskiej armii. Zadzwoniono o godzinie 1 w nocy, że będzie przesłuchanie się odbywało w Cytadeli Warszawskiej. Pojawiły się dwie dorożki, gdzie nagle pojawili się ludzie przebrani w carskie mundury, wyciągnęli tychże jeńców, nie mówiąc nikomu nic, podpisali dokumenty, że biorą ich na przesłuchanie do Cytadeli Warszawskiej w tym momencie. To, że w nocy, to nie powinno nikogo dziwić, bo w nocy dokonywano bardzo często przesłuchań. Poza tym obawiano się jakichkolwiek ataków po drodze, więc noc była bezpieczna w tym wypadku. I proszę Państwa, dopiero jak już ci ludzie byli w dorożce, to im oznajmiono, że są wolni. Zawieziono ich do Lasku Saskiego, tam ich wypuszczono, woźniców uśpiono chloroformem, następnie oni się obudzili na drugi dzień. I co najciekawsze, śledczy, którzy szli na Pawiak rano, rosyjscy, rano przeczytali plakaty rozwieszone w Warszawie następującej treści. Zawiadomienie. Dziś w nocy wyrwaliśmy opryszkom carskim z Pawiaka wszystkich tych więźniów, którym groziła kara śmierci. Było ich 10, wszyscy są wolni. Warszawa, 24 kwiecień 1906. Centralny Komitet Robotniczy Polskiej Partii Socjalistycznej. Jakież musiało być zdziwienie Rosjan w tym momencie, kiedy przeczytali na plakatach, że nagle czołowych więźniów, których mają więzionych na Pawiaku, już ich tam nie ma, bo w nocy ich ktoś uwolnił. No i to oczywiście i Cytadela Warszawska, i Pawiak, proszę Państwa. A teraz zamach i jego ofiara, bo jak gdyby, dlaczego pozwoliłem sobie na takie preludium, żeby Państwu pokazać, gdzie tkwił problem w tym, że Krahelska podjęła się takiej próby i ataku na gubernatora Jerzego Antonowicza Skałłona, gubernatora wojskowego Warszawy, generała. Właśnie dlatego, że Polacy w tym momencie byli dosyć prześladowani. To była wojna, która odbywała się w miastach tak naprawdę i próbowano w jakikolwiek sposób reagować na sytuację, która miała miejsce. Jedną z takich reakcji było dokonywanie zamachów na wysokich funkcjonariuszy publicznych caratu rosyjskiego oraz na policjantów. Słynna Krwawa Środa z 1906 roku, 15 sierpnia. Jednego dnia w miastach Królestwa Polskiego od Będzina i Sosnowca przez Częstochowę aż po Warszawę zamordowano 80 policjantów, zastrzelono 80 policjantów rosyjskich. To była forma walki Polaków, w tym wypadku z caratem rosyjskim. Doszło do sytuacji takiej, że policjantów rosyjskich ochraniało wojsko, bo bali się wychodzić na ulicę. Taka psychoza zapanowała między innymi w Warszawie, czy właśnie w miastach Zagłębia Dąbrowskiego.
Ale proszę Państwa, żeby tego było mało, próbowano również zaatakować osoby najwyżej sytuowane, najważniejszych urzędników. I tutaj, proszę Państwa, mamy Jerzego Antonowicza Skałłona w tym mundurze rosyjskiej armii po lewej stronie. Człowiek, którego najbardziej znienawidzili Polacy. I to nie ulega najmniejszej wątpliwości. Człowiek, który wprowadził stan wojenny w 1905 roku, bezustannie go przedłużał. Dlaczego ten stan wojenny jest taki ważny? Ano dlatego, że w przypadku stanu wojennego, jak kogoś się aresztuje, to ta osoba nie ma prawa do obrońcy cywilnego, a jedynie staje przed sądem wojskowym, gdzie jest rewizor, który odczytuje tak naprawdę akt oskarżenia. Czyli nie ma możliwości obrony. A więc siłą rzeczy takie osoby są skazywane. Najsłynniejsza sprawa to jest skazanie na śmierć anarchistów warszawskich. Dzieci w wieku 14 do 16 lat. Właśnie między innymi z inicjatywy Antonowicza Skałłona. Stąd na niego zapadł wyrok już dawno temu. To znaczy już w roku 1905 ochrana carska wiedziała, że ludzie Piłsudskiego, bojownicy, będą próbowali dokonać aktu zamachu na Skałłona. Stąd stosowano wszelkie możliwe środki bezpieczeństwa wobec niego. Z jednej strony Belweder, w którym on mieszkał, był jak forteca, żeby tam się nikt nie mógł dostać. Z drugiej strony unikał w ogóle wyjazdów poza Belweder, jeśli nie musiał, bo wiedział, czym się to może skończyć. A jeśli już jechał, to między innymi wysyłano dziesiątki patroli na całą trasę przejazdu i wyjeżdżało kilka dorożek, które rozjeżdżały się w różne regiony Warszawy, żeby ewentualnie bojownicy śledzący ruchy Skałłona nie wiedzieli, w której on siedzi. I co? No to dokonają zamachu na wszystkie cztery, wszystkie pięć, skąd wezmą tyle komand, prawda, tyle ludzi. Więc w taki sposób stosowano środki bezpieczeństwa wobec właśnie Jerzego Antonowicza Skałłona. No ale jak się okazało, proszę Państwa, nie wystarczyło to w tym wypadku na ludzi Piłsudskiego. I między innymi Jerzy Mańkowicz, którego tutaj zdjęcie widzimy, wpadł na genialny plan. On w ogóle miał obsesję, żeby dorwać tego Skałłona. I wymyślił, to on jest jak gdyby mózgiem całej operacji, ataku na Skałłona w sierpniu roku 1906. Zresztą on potem próbował jeszcze raz dokonać tego zamachu w roku 1908. Potem był jeszcze pod Sokołowem. No, miał bardzo wiele akcji bojowych na swoim koncie. Proszę Państwa, wszystko zaczęło się jak gdyby na słynnym Placu Zielonym w Warszawie. Dzisiaj Plac Dąbrowskiego, wcześniej Plac Saski. Plac Zielony, który no, w ogóle wśród warszawiaków nie cieszył się dobrą opinią. Dlaczego się nie cieszył dobrą opinią? Ponieważ w roku 1841 na tymże placu postawiono taki pomnik tak zwanych generałów lojalistów. Państwo pewnie kojarzycie, że podczas powstania listopadowego w 1931 roku zginęło 7 generałów w pierwszej nocy powstania, którzy nie chcieli się przyłączyć do powstania. I carat rosyjski, żeby uhonorować tych ludzi, w dziesięciolecie wybuchu powstania zbudował pomnik, żeby drażnić warszawiaków, właśnie generałów lojalistów. Zresztą o tym pomniku chodziły różne anegdotki nieprzychylne w okresie XIX wieku, że 8 lwów, 4 ptaków pilnuje 7 łajdaków. Bo ten pomnik to było, proszę Państwa, 8 lwów dookoła i 4 orły.
I stąd warszawiacy mieli właśnie taką anegdotkę. 8 lwów, 4 ptaków pilnuje 7 łajdaków. Kiedy już warszawiacy mieli jakiś wpływ na wygląd swojego miasta, to myślicie Państwo, że bez powodu jest tak zalesiony ten pomnik? Zamiast go odsłonić, żeby wszyscy widzieli? Jest zalesiony, żeby nikt go nie widział. I dopiero w roku 1917 go zniszczono, kiedy już okupacji niemieckiej była Warszawa pod okupacją niemiecką w latach I wojny światowej. Proszę Państwa, i dlaczego ten pomnik jest taki, ten plac jest istotny? Mianowicie ludzie Piłsudskiego wpadli na genialny pomysł, żeby wywabić Skałona, trzeba doprowadzić do sytuacji zaostrzenia stosunków dyplomatycznych pomiędzy Niemcami w tym wypadku, a Rosją. Przebrano jednego z ludzi, Trzosa, Michała Trzosa, w mundur majora armii rosyjskiej. I na tym placu trącił specjalnie, uderzył łokciem oraz ręką wicekonsula niemieckiego w Warszawie Lerenfelda Gustawa. W tym momencie Gustaw Lerenfeld się zatrzymał, a ten go zaczął bić po twarzy pięściami. Ten obolały cały, zakrwawiony, przewrócił się, a w tym momencie Trzos zaczął krzyczeć: interwencja, interwencja. Te słowa były kluczowymi słowami, ponieważ potem podczas śledztwa stwierdzono, że to nie były zatargi osobiste, tylko najprawdopodobniej żołnierz rosyjski miał jakiś problem polityczny w tym wypadku. Interwencja, interwencja. Te słowa nawet były słowami kluczami w przypadku śledztwa prokuratorskiego. Co zrobił konsul? Wrócił do konsulatu przy Natolińskiej i powiadomił Ministerstwo Spraw Zagranicznych w Niemczech, że został podbity w kwestii jakiejś politycznej, o której on nie wie, o co chodzi. W tym momencie MSZ niemieckie wysłało depeszę do Izmaiłowa, czyli ministra spraw zagranicznych Rosji, informując o zajściu w Warszawie. Ten niezwłocznie powiadomił o tym Skałona, bo ten był najważniejszym urzędnikiem w Warszawie i w guberni warszawskiej. Według protokołu dyplomatycznego przeprosin w tym wypadku miał dokonać najwyższy urzędnik rosyjski w mieście Warszawa, czy w danej guberni. A więc w tym wypadku padło na Skałona, który chcący niechcący musiał wybrać się do wicekonsula, aby go osobiście przeprosić za tą zniewagę dyplomatyczną i polityczną, która miała miejsce. Oczywiście wszczęto śledztwo, kto to mógł być, jaki to major. No mogli sobie szukać, bo to tak naprawdę była jedna wielka mistyfikacja w tym wypadku. Proszę Państwa, ale co ciekawe, ta sytuacja miała miejsce 14 sierpnia roku 1906. Od 8 sierpnia w jednej z kamienic, która prowadziła do konsulatu niemieckiego, nazwijmy to roboczo, zadekowali się ludzie. Przyjechała kobieta, która przedstawiła się, że jest arystokratką rosyjską, razem ze służbą, z dwoma kobietami innymi, będącymi u niej na służbie. Pięknym językiem rosyjskim się posługiwała i wynajęła mieszkanie na piętrze.
Argumentując, że no, będzie teraz pracowała w Warszawie, że chce tutaj przyjechała na dłuższy okres i będzie sobie mieszkać. Dlaczego tak argumentowała i komu argumentowała? Osobie, która była odźwiernym w kamienicy, ponieważ carska ochrona miała wszędzie ludzi. Najbardziej intratną wtedy pracą to było stanowiska, wtedy to nazywano cieciem. To było normalnie używane słowo, to nie było wtedy obraźliwym słowem, pejoratywnym, to było coś naturalnego, cieć w kamienicy. I to był zazwyczaj agent carskiej ochrony. I on informował policję, kto jest w kamienicy, co się dzieje, o której godzinie wychodzi, kto wchodzi, czy są koledzy, znajomi. Wszystko mieli na tapecie. To był stan wojenny. Podczas stanu wojennego też, proszę Państwa, zamykano kamienicę. To znaczy on otwierał nawet w ciągu dnia i zamykał. Bo na wypadek jakiegokolwiek zamachu, to żeby nikt nie mógł uciec. Albo żeby podczas zamachu na ulicy nikt nie mógł wbiec do kamienicy. Warszawa ma też taką specyfikę, że ma wiele atriów, czyli takich wewnętrznych dziedzińców między kamienicami. Można wybiegać z jednej do drugiej. To był też chyba sukces Powstania Warszawskiego w 1944. We Lwowie było to samo podczas Powstania Lwowskiego w 18 roku przeciwko Ukraińcom w jakimś stopniu. Kraków akurat na przykład nie ma takiej zabudowy. Więc on też odpowiadał właśnie między innymi za takie rzeczy. Proszę Państwa, jeśli chodzi o te kobiety, no to oczywiście była Wanda Krahelska, która wynajęła to mieszkanie, a że pochodziła z okolic Baranowicz, z Mazurków na Białorusi, więc fenomenalnie posługiwała się językiem rosyjskim płynnie. Zresztą jej ojciec to był człowiek, który został zesłany na Syberię Wschodnią, w okolicy Irkucka, po powstaniu styczniowym, więc miała bardzo głęboką, zakorzenioną tradycję narodową rzeczywiście, bo była z rodziny ubogiej, drobnej, ale jednak ziemiańskiej, więc te tradycje narodowe były u niej bardzo silne. Dwie pozostałe kobiety to była Owczarkówna oraz Albertyna Helbertówna, które udawały służbę, ponieważ gorzej mówiły w języku rosyjskim niż Krahelska. Proszę Państwa, co najciekawsze, vis-a-vis mieszkał oficer rosyjski, który potem dopiero po zamachu stwierdził, że rzeczywiście tam coś się działo niewyobrażalnego, bo cały czas jacyś mężczyźni wchodzili, zostawali nawet po kilka godzin, potem wychodzili. No, ale wtedy o tym akurat nie myślał specjalnie, o co coś tam może dziać. Intrygowało go również to, że jedna z kobiet cały czas siedzi na balkonie i sobie robi na drutach. Cały czas siedziała na balkonie, od rana do późnego wieczora, dziergała coś na drutach. No, może miała jakąś robótkę ręczną i komuś wykonywała. Oczywiście chodziło tutaj o to, żeby obserwować teren. Tylko i wyłącznie o to chodziło. Proszę Państwa, meble wnoszono przez kilka dni, co bardzo zdziwiło również samego Kozłowskiego. Kozłowski to był człowiek, który był właśnie odźwiernym. Potem jeszcze był taki drugi Karolak, bo było dwóch tych odźwiernych. Ich to bardzo zdziwiło z tego tytułu, że Arystokratka powinna mieć meble przywiezione od razu. No jak ona tam miała mieszkać? Zresztą stać ją było na to. A tutaj te meble przywożono na raty. Dlaczego na raty? Bo w meblach były umieszczone ładunki wybuchowe. Bracia Dąbkowscy z Warszawy, słynni bombermani warszawscy je po prostu produkowali i wnoszono w meblach poszczególnych, a następnie składowano, jak się okazało, część między innymi w piecu kaflowym, który był w pokoju właśnie najbliżej pomieszczenia, które miało okna na ulicę Natolińską wysunięte. Proszę Państwa, 18 sierpnia nastąpiło apogeum. 18 sierpnia roku 1906, to była sobota, o godzinie 16 pojawił się właśnie dorożka czy wóz w asyście dwójki policjantów, którzy siedzieli w środku tej dorożki, jak się potem okazało, i 10 kozaków na zewnątrz. No, wybuchło wielkie zamieszanie w mieszkaniu przy ulicy Natolińskiej 9, gdzie te kobiety wynajęły swoje mieszkanie. Kiedy okazało się, proszę Państwa, że oczywiście to był Skałon, który przyjechał do wicekonsula. On oczywiście mógł wyjechać inną drogą, ale wykorzystano fakt, że budowano sieć wodociągową. Niektórzy nawet podawali, że nawet specjalnie niektórzy ludzie zainstalowali tam wykopy, żeby tylko wjazd i wyjazd spod domu wicekonsula był tylko i wyłącznie jedną drogą. I przyjechał sobie Skałon, sprawdzono, czy on wysiadł z wozu. On sam nie wysiadł z wozu, wysłał depeszę, że się pojawił. Konsula nie było wtedy w domu, ale to już była informacja dla naszych kobiet, że tam jest, w tej dorożce może być Skałon, a więc za chwilę będzie wracał tą samą drogą, bo nie ma innego wyjścia. I podczas drogi powrotnej właśnie przy Natolińskiej rozpoczęła się, no można powiedzieć, kanonada bomb. Zaczęto rzucać te bomby. To akurat, proszę Państwa, niestety nie dysponujemy zdjęciem z samej Natolińskiej. To jest atak bombowy na ulicy Miodowej w Warszawie, ale mniej więcej układ był taki sam. Powybijane wszystkie szyby w pobliskich kamienicach podczas wybuchu ładunków wybuchowych. Wybuchła pierwsza bomba w całości, ale niestety odbiła się od dorożki, spadła z boku. Samemu Skałonowi zraniło ucho z powodu huku, który panował, więc pękł mu bębenek najprawdopodobniej. Trójka kozaków została ranna, bo oni spadli z konia. Potem rzucono kolejną bombę, ona częściowo wybuchła, ale nikomu nic nie zrobiła. Dwie kolejne, proszę Państwa, dwa kolejne pakunki znaleziono potem już po zamachu, które nie wybuchły, a jeszcze w pomieszczeniu na górze znaleziono jeden w piecu. Po prostu panował taki najprawdopodobniej chaos tam, że nie zdążono wyrzucić wszystkich tych ładunków wybuchowych. Sama Krahelska potem mówiła, że była święcie przekonana, że te ładunki wszystkie wybuchły. No bo był taki huk i takie zamieszanie. Zresztą, proszę Państwa, Krahelska, co niezwykłe, ona była przygotowana, że zginie podczas tego zamachu. I z tym się liczyła. Kamienice pozamykane, najbardziej ochroniony urzędnik. To była wręcz misja samobójcza. I teraz rodzi się pytanie, co tą kobietę, którą tutaj widzimy, zmusiło do tego, żeby przeprowadzić taką akcję. Ona miała wtedy 20 lat.
Mianowicie, proszę Państwa, w marcu, 19 marca roku 1906, a więc kilka miesięcy przed zamachem, aresztowano Mieczysława Roubę. Mieczysław Rouba to był bojowiec Piłsudskiego. Człowiek, z którym Krahelska miała, za którego miała wyjść za mąż 2 tygodnie później. On, proszę Państwa, znalazł się w Cytadeli Warszawskiej, gdzie był torturowany. Po wypuszczeniu go z powodu braku dowodów oficjalnie, najprawdopodobniej miał być śledzony, wyjechał do Wiednia, żeby zgubić ogon za sobą, gdzie popełnił samobójstwo. I Krahelska zgłosiła się kilka tygodni później do ludzi Piłsudskiego, że chce się przyłączyć do jego organizacji bojowej. Oczywiście Piłsudski przyjmował wszystkich chętnych, a że kobiety, jeszcze szczególnie urody, chciały służyć w słusznej sprawie, to tym bardziej nie miał oporów w tym wypadku. Więc tutaj z jednej strony wychowanie patriotyczne Krahelskiej, ale z drugiej strony, proszę Państwa, również dramat osobisty, który jej towarzyszył.